Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku DevOwls News.
Numer cztery. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was kilka newsów. Zaczynamy od newsu na temat tego, jak nie robić
Um, jedna z tak, deploymentów na produkcję. Artykuł jest na temat tego, jak jedna z topowych firm handlujących na giełdzie w Nowym Jorku przestała istnieć praktycznie w czterdzieści pięć minut. Jest to Knight Capital Group, byli topowym, topowym handlarzem w transakcjach wysokiej częstotliwości. Generalnie przewalali miliardy, miliardy dolarów, tak.
miliard dolarów i przez te czterdzieści pięć minut stracili prawie czterysta milionów dolarów, czyli kupa pieniędzy.
Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że całość ich asetów była warta trzysta sześćdziesiąt pięć milionów, także niestety, niestety nie, nie był to najbardziej produktywny dzień w ich historii. O co chodzi? Generalnie wdrażali nową wersję oprogramowania, posiadali osiem serwerów, niestety deployment, tak jest.
Na jednym nie zadziałało.
Przez co, kiedy giełda otworzyła się następnego dnia, pięćdziesiąt procent transakcji z całej giełdy w pewnym momencie było wykonywane przez ich oprogramowanie. E, Niestety okazało się, że nie mieli żadnego kill switcha zaimplementowanego.
Nie mogli wyłączyć tego właśnie
Wadliwego, tak, oprogramowania. Analiza no, kosztowała ich naprawdę spore pieniądze.
i była na produkcji. Nie mogli tego inaczej zrobić.
Tak jest. Dokładnie, więc przez czterdzieści pięć minut horroru tak naprawdę, po czterdziestu pięciu minutach w końcu udało im się wyłączyć, wyłączyć to oprogramowanie. No niestety straty były na tyle duże, że niestety, ale firma zbankrutowała.
No i tak naprawdę mówię Wam o tym, żeby zobaczyć, jak bardzo to może też by, mieć wpływ na nas i w naszych organizacjach, jak patrzeć właśnie, znowu wracamy do tego aspektu biznesowego, że robimy to wszystko po to, że, że jakiś biznes ma działać i moim zdaniem jest to ważne podkreślać, że, żeby myśleć o tym zawsze, że biznes za tym stoi i musimy o tym pamiętać.
Um, tak jest. I jest to być lub nie być czasami firmy.
Dokładnie.
E, wiadomo, są firmy mniejszego ryzyka, większego ryzyka. No tutaj w tym momencie, kiedy faktycznie przerzucali miliardy dolarów.
Tak, ale jeszcze są takie tak firmy, które ryzyko jest ogromne, bo jeszcze jest na przykład życie ludzkie w, w to zawarte, jakieś y, aparatury medyczne, ten, więc o tym naprawdę musimy pamiętać.
Dokładnie, tak jest, tak jest, tak jest. E, także tutaj i w artykuł fajnie podsumowuje, punktuje tak naprawdę problemy i całe przyczyny, no, z czego wynikały te wszystkie aspekty um, tej porażki. Dlatego zachęcamy do przeczytania sobie. Jest naprawdę taka trochę um, koszmarowa sytuacja. Um, mam nadzieję, że macie lepiej zorganizowany <laughs> proces deploymentów niż, niż oni.
Tak, idąc dalej, tak jak staramy się zawsze Wam mówić o kolejnych narzędziach, chcemy wspomnieć o CodeceptJS. Jest to takie narzędzie, które można powiedzieć, że jest wrapperem na różne inne narzędzia, czyli no i można powiedzieć, tłumacząc na polski, jest to taka nakładka, która przez to, że jest to takie narzędzie w postaci nakładki na inne narzędzia, po prostu inni deweloperzy rozwinęli to, dodając swoje funkcje. I dlaczego zwracamy uwagę na CodeceptJS? Bo ma sporo rzeczy już by default, można tak powiedzieć, że wsparcie Allure Report, czy wsparcie różnego rodzaju generowania page objectów, integrację z Puppeteerem, z frameworkiem Detox, jakby też obsługę danych testowych. Tak naprawdę tych różnych tutaj zalet jest bardzo dużo. Parallel testing też również. Tak naprawdę ten framework się z J S-owych frameworków jest jednym z najbardziej rozwijających się, więc zachęcamy do rzucenia okiem na to. Również ta, fajną sprawą jest to, że jest to framework open source'owy, więc możecie sobie zainstalować go tak naprawdę u siebie w kilka minut. Na stronie jest również pokazane, jak łatwo, szybko można stworzyć kilka testów. Tak naprawdę jest to naprawdę szybkie. Mają też swoje A P I, że piszemy testy mm, zaczynając od I i pod spodem tak naprawdę, mm, można powiedzieć, w code behind nasz kod tutaj chowamy, ale też można wykorzystać B D D, z tego I też można korzystać w różny sposób. Tak naprawdę można powiedzieć, że przekrojowo, dokładnie, do, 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 dobre słowo.
Przekrojowo.
Ma
JavaScriptowy combine do automatyzacji, end-to-end tak naprawdę, nie?
Dokładnie, to jest dobre określenie. Zachęcamy. Community jest naprawdę aktywne. To, co zawsze podkreślam, community w frameworkach open source'owych. Przed wyborem danego narzędzia trzeba zwrócić uwagę, czy community jest aktywne, dlatego że jeżeli weźmiemy jakieś narzędzie yy, lub które na przykład jest napisane w jakiejś egzotycznej technologii, to może być potem to dla nas problem, żeby te narzędzie rozwijać.
Chyba że ktoś lubi wyzwania i chce być pionierem w, w, w przecieraniu szlaków.
Dokładnie.
Kolejny artykuł jest artykuł Jonathana Fultona, w którym opisuje, który jest zatytułowany Web Architecture sto jeden i w którym opisuje przegląd tak naprawdę wszelkich różnych obszarów w ich infrastrukturze, której używają w, w swojej firmie. Jest to taki naprawdę ym, fajny starting point dla ludzi, którzy chcą poznać tak naprawdę zaplecze, jak, jak nasze aplikacje webowe, bardziej złożone systemy działają pod spodem, co się kryje za różnymi pojęciami i tak naprawdę zrozumienie flow danych, czy flow, czy flow ogólnie w naszych aplikacjach.
Jest tutaj fajnie to wyjaśnione, wytłumaczone naprawdę w przystępnym języku, także jeśli na przykład nie wiecie, jak wasza aplikacja jest zbudowana, co powinniście tak naprawdę gdzieś na jakimś etapie w końcu jednak poznać ten aspekt, tak żeby jak najbardziej czy to zapewniać jakość, czy budować ten system. Polecam sobie zrobić takie ćwiczenie w zespołach, wziąć marker i spróbować narysować, co tak naprawdę budujecie. To jest fajny opener do dalszych dyskusji i też czasami pokazuje, jak często ludzie, mimo że niby jakiś tam backend z frontendem się integruje, jednak nie do końca wiedzą, jak cały system działa. Dlatego jeśli też, też za bardzo nie rozumiecie, jak, jak tak naprawdę aspekty w, w naszych aplikacjach webowych, głównie tutaj, wyglądają, czy to od strony właśnie load balancingu, czy jakiś data storage, dokładnie, co to jest w ogóle load balancing, load balancing, to tutaj te, w tym artykule jest taki fajny starting point i dokładnie, tak, tak.
Czym w ogóle jest load balancer, tak. Tak. Każdy junior powinien to przeczytać.
Tyle dyry, bardzo, bardzo zachęcamy, zwłaszcza ludziom początkującym.
No i kolejny news, tym, tym razem o strategii testowania. I to jest, tak, to jest też ciekawy, ciekawy właśnie aspekt tego, że jak to z tą strategią jest.
Tak jest, coś, co wywołuje dreszczyk emocji u wielu, u wielu osób.
No i yy, tak naprawdę jest z nią różnie, bo wszystko zależy od organizacji. Zdarza się tak, że dana organizacja ma pięknie rozrysowane, napisane tą całą tą strategię przedstawioną, ale okazuje się, że czasem ktoś nie wie o tym dokumencie, albo jeżeli nawet wie, to tak naprawdę to miało na przykład, jakby to było implementowane kilka lat wcześniej na przykład. Także
Się lekko zoutdate'owało niestety.
dokładnie, więc
Tak. Mhm. W tym artykule jest właśnie fajnie, fajnie przedstawione bardziej podejście takie, takie zwinne i, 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 i szczupłe.
że to nie musi być taki wielki dokument.
E, tak. Nie musi być książka, którą musicie napisać, której zazwyczaj nikt nigdy nie przeczyta oprócz Was. E, nawet czasami już jako autorom się nie chce, jeśli piszecie spore takie obszerne dokumenty. E, więc tutaj proponują odpowiedź na sześć pytań zaczynających się na W i dwóch pytań na H. E, więc jest to taki driver przez, przez informacje, na które gdzieś powinniśmy znaleźć odpowiedzi. Może zacząć dyskusję z naszym zespołem, z naszymi stakeholderami.
Tak. Po co my chcemy tą strategię mieć, po co chcemy też testować, tak.
Dokładnie. I w jakiej formie. Tak, i w jakiej formie, więc tutaj właśnie mówią, że to nie musi być książeczka, którą potem odstawimy na półkę i tam się będzie fajnie kurzyć. Może to być po prostu mind mapa. Może to jest kwestia przedyskutowania tego z ludźmi, jeśli macie mały zespół i nie potrzebujecie tego gdzieś tam sobie wyryć na glinianych tablicach i, i trzymać na półce.
Więc podejścia mamy różne, nawet sami. Ja osobiście przechodziliśmy od różnej formy dokumentów, od strategii po jakieś już bardziej konkretne plany. Ostatnimi czasy nawet nie jestem fanem pisania takich jakichś bardziej taktycznych planów może, ponieważ bardzo często się okazywało, że właśnie nikt ich nie czytał.
No.
I, i mimo, że podsyłasz ludziom te maile i tak dalej.
Ja, ja, tak, ja tak samo. Zgadzam się, że im to jest bardziej yy, krótkie, tym jest większa szansa, że każdy się z tym zapozna i najlepiej już podczas wdrożenia danego nowego pracownika czy osoby, która przychodzi do innego projektu, przedstawić mu to, jak to wygląda.
Tak jest. Tak jest. Fajny starting point, żeby też może skonfrontować jego doświadczenia z, z naszymi.
Tak.
I na koniec e, parę artykułów zewnętrznych, które bardzo, bardzo polecamy e, sobie przejrzeć, poczytać, coś do poczytania. Jest to pięć książek o DevOpsie. E, Jest to DevOps Handbook, Continuous Delivery, The Phoenix Project, Accelerate oraz Leading the Transformation.
Tak, wszystkie te pięć pozycji są znane w, właśnie w, tej, te, w tym obszarze właśnie też Continuous Delivery i DevOpsową, tak, te, te jakby te, te obszary się bardzo, prze, bardzo tutaj, ym, można powiedzieć, yy, przenikają dokładnie, te obszary się bardzo przenikają i zachęcamy do tego, żeby rozszerzyć swoją wiedzę.
Tak, DevOpsom, tak, dokładnie. Mhm. Przenikają, tak.
Często te książki techniczne czyta się znacznie trudniej niż y, książki fabularne, ale one nadają takiej y, pełnej wiedzy, można powiedzieć, danej, danego właśnie tutaj.
Tak, nie jest to lektura, którą się przeczyta może od deski do deski zawsze, ale tak jest.
Tak, ale tak rozszerza percepcję plus nas, na, naszą taką wiedzę, taką wiedzę domenową, taką wiedzę tutaj z, z danego obszaru rozszerza.
Też jak robią inni na przykład niż w naszej organizacji.
Tak, takie podwaliny można powiedzieć.
Mhm. Fajnym wyjątkiem jest tutaj Phoenix Project. Właśnie ostatnio przeczytałem, więc y, może zrobimy kiedyś jakiś recenzję, review tych książek. Um, Ale Phoenix Project jest właśnie trochę odmienną książką od pozostałych tutaj, ponieważ jest taką pozycją właśnie fabularną, opowiedzianą w, w, od, od strony transformacji w, w jednej z firm, jak tak naprawdę ten taki DevOpsowy mindset został stworzony, wytworzony u, u, u właśnie menedżerów wyższego szczebla, jak taka ich nauka tych wszystkich aspektów związanych z takim leanowym dostarczaniem też softu się zaczęła, jak wyglądała, więc akurat to jest jedna z tych książek, którą faktycznie można przeczytać od deski do deski, jest naprawdę fajnie napisana i, i naprawdę przeczytałem ją w, w, w raptem kilka wieczorów, więc bardzo, bardzo polecam. No i gdzieś tam może za niedługo w końcu jak znajdę te, te tony wolnego czasu, zabiorę się za kolejne pozycje. <laughs>
Tak. No i to są wszystkie newsy w naszym odcinku DevOwls News numer cztery. Zachęcamy do tego, żebyście komentowali, subskrybowali i dzielili się tym odcinkiem.
I lajki, i lajkujcie, tak jest. E, także do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o...
Czego się boisz?
Nie boję się nikogo.
Urząd Skarbowy.
W pewnym momencie osiągnęli pięćdziesiąt procent praktycznie ich transakcji, transak-, pięćdziesiąt procent ich transakcji, um, wróć też nie. <laughs> pięćdziesiąt procent tra-